Drodzy Państwo, dzień dobry. Ja się nazywam Krzysztof Kornicki, reprezentuję Interseroh, Organizację Odzysku Opakowań. Bardzo dziękuję za możliwość zaprezentowania naszej części tutaj na tak ważnym wydarzeniu jak kongres. Super też, że Państwo podjęliście się organizacji tego wydarzenia mimo kłopotów. No jeszcze tygodnia nam zabrakło, żeby móc się spotkać jak przystało, jak w dawniejszych latach. Drodzy Państwo, z racji czasu przechodzę do rzeczy. Bardzo dużo mówiliśmy dzisiaj o rozszerzonej odpowiedzialności producenta, więc ja tych tematów powielać nie będę. Natomiast chciałbym tutaj dorzucić, bo już Jacek Wodzisławski o tym mówił, jak ważne jest ekoprojektowanie opakowań w tym, żeby ROP w Polsce i w innych krajach oczywiście też wdrożyć poprawnie. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że od konsumentów oczekujemy, żeby prawidłowo segregowali odpady w gospodarstwie domowym, żeby umieszczali je w odpowiednich pojemnikach, żeby wszystko robili tak jak trzeba. Od nas, od branży gospodarki odpadami wymagamy, żeby było sortowanie, zbieranie, przetwarzanie, transport, logistyka, zawrócenie surowców, zapewnienie surowców wtórnych dla gospodarki. Natomiast bardzo często się zapomina, że te dwie czynności, znaczy te dwie grupy czynności wykonywane przez gospodarkę odpadami, przez konsumentów będą znacznie, znacznie prostsze, a w wielu przypadkach wręcz dopiero będą możliwe, jeżeli opakowania będą prawidłowo projektowane, tak żeby po zużyciu stanowiły odpad i intuicyjny do segregacji, i możliwy do recyklingu. Oczywiście ja mówię o opakowaniach dzisiaj, to jest moja branża, natomiast dotyczy to wszystkich innych produktów, sprzętu, baterii czy innych wyrobów, które są na rynku. Drodzy Państwo, jako Interseroh zajmujemy się szeroko pojętymi usługami w zakresie ochrony środowiska, natomiast te opakowania zawsze będą dla nas rzeczą główną, rzeczą najważniejszą, z której też Interseroh swoją działalność rozpoczęło. Drodzy Państwo, o ROP-ie było bardzo dużo, były wspomniane definicje, więc ja, tak jak powiedziałem, do tego nie nawiązuję. Wszyscy wiemy, czym jest ROP. Natomiast czy wszyscy wiemy, czym jest ekoprojektowanie opakowań? Jacek pokazał bardzo jasno przykłady ekoprojektowania opakowań, czy przykłady generalnych zasad ekoprojektowania. Ja pójdę jeszcze bardziej do tyłu, wychodząc od samego, samego początku i definicji. Ekoprojektowanie opakowań to identyfikowanie aspektów środowiskowych, czyli badanie tych punktów stycznych, gdzie opakowanie bezpośrednio lub pośrednio szczególnie niekorzystnie oddziałuje na środowisko. Identyfikowanie tych punktów stycznych i włączanie ich do procesów związanych z projektowaniem, z rozwojem, z produkcją opakowań, tak żeby je wyeliminować. Drodzy Państwo, celem ekoprojektowania jest likwidacja barier w recyklingu materiałowym. Tak, to jest najważniejsza kwestia związana z ekoprojektowaniem. Opakowanie po zużyciu ma nadawać się do recyklingu materiałowego, do zawrócenia surowców do gospodarki, ale jednocześnie przy zachowaniu właściwości użytkowych opakowania, czyli jego trwałości, zachowania odpowiedniej przydatności towaru do spożycia, wytrzymałości wielu cech fizycznych i innych, które determinują opakowanie do danego rodzaju produktu. Więc mówiąc w cudzysłowie, nie sztuka jest wszystko zawinąć w szary papier, bo opakowanie zekoprojektowane ma być lepsze od tego standardowego rodzaju opakowania pod kątem środowiskowym, ale ma być tak samo dobre, jeśli chodzi o walory użytkowe opakowania. Celem jest likwidacja barier w recyklingu, natomiast skutkiem ekoprojektowania, o którym bardzo często myślą przedsiębiorcy jako najważniejsze rzeczy, jest możliwość obniżenia wysokości opłat, którą ponoszą przedsiębiorcy wprowadzający na rynek produkty w opakowaniach. Oczywiście ja zdaję sobie sprawę, że jest to niezwykle ważne. Ekoprojektowanie jest nie tylko atrakcyjne ekologicznie, ale również ekonomicznie. Natomiast pamiętamy, że najważniejszą jest bariera w recyklingu i jej usunięcie. Po drugie, jest to możliwość, skutek, sposób obniżenia opłat, które wprowadzający ponoszą podczas wprowadzania na rynek produktu w opakowaniach. I mówiłem o barierach. Tutaj mamy przykład bariery z życia wziętej, czyli przykład, w jaki sposób można zepsuć dobre opakowanie, dobre pod kątem ochrony środowiska poprzez realizację celów marketingowych, sprzedażowych, jakichś innowacyjnych, ale nie patrząc właśnie na kwestie środowiskowe. Mamy puszkę aluminiową, o której mówił Jacek Wodzisławski i analogiczne produkty opakowaniowe do tej puszki, czyli puszka składająca się z połączenia PET i alu oraz puszka składająca się z papieru z aluminium i polietylenu. Więc mamy opakowania wielomateriałowe stworzone, tak jak mówię, ze względów powiedzmy marketingowych, sprzedażowych, w opozycji do opakowania jednorodnego. Mamy wybitny przykład, jak nie projektować z punktu widzenia ochrony środowiska, ponieważ powstają opakowania o tej samej funkcji. One się niczym specjalnie, jeśli chodzi o funkcję, nie wyróżniają. Powstają opakowania o tej samej funkcji, które stanowią dość duże utrudnienie do recyklingu.
Jak już ktoś przyjedzie,
To samo przekłada się, tak jak Państwu mówiłem, na opłaty ponoszone przez przedsiębiorców.
Olek, ale nie, 30.
Tak, mamy blisko czterokrotnie wyższą opłatę ponoszoną za opakowania wielomateriałowe względem opakowań monomateriałowych. Zatem już teraz widzimy, że funkcjonuje ekomodulacja stawek w polskiej ochronie środowiska. Mamy wyższą opłatę ponoszoną za opakowania wielomateriałowe, te trudniejsze, często niemożliwe do recyklingu, względem opakowań monomateriałowych.
Jaką zatem moglibyśmy sobie naczelną zasadę ustalić, jeśli chodzi o ekoprojektowanie? Drodzy Państwo, przede wszystkim nie szkodzić. Tutaj można to wprost powiedzieć, zaciągając tą zasadę z innych płaszczyzn życia. Najważniejsze jest nie psuć opakowań, które nadają się do recyklingu, nie ulepszać ich, kierując się innymi celami. Drodzy Państwo, takich barier na rynku jest oczywiście więcej. Nie wszystkie są widoczne gołym okiem, tak jak na poprzednim slajdzie. Tutaj mamy tabelę zestawiającą połączenia różnych rodzajów polimerów, które są akceptowalne lub nieakceptowalne w recyklingu. Oczywiście nie będę tego omawiał całego, natomiast mamy przykład ten taki klasyczny, szkoleniowy, butelka PET z etykietą z PVC. Absolutnie nieakceptowane połączenie, jeśli chodzi o recykling materiałowy. Tego rodzaju połączenia opakowaniowe nie są akceptowalne w recyklingu. I zwróćcie Państwo uwagę, że tabela zawiera nieco odwrotną, znaczy w 100% odwrotną nomenklaturę niż w szkole, czyli jedynka jest połączeniem akceptowalnym, natomiast trójka jest tym najgorszym rozwiązaniem. I zwróćcie Państwo uwagę, że jednak tych trójek jest zdecydowanie więcej, co pokazuje, że opakowania polimerowe przy łączeniu różnych rodzajów tworzyw sztucznych ze sobą zdecydowanie zawsze są bardziej kłopotliwe do recyklingu. Dlaczego mówimy o tym teraz? Mówimy o tym dlatego, że Unia Europejska poprzez dyrektywy oczekuje bardzo dużo od nas, jako od kraju członkowskiego. Przede wszystkim oczekuje od nas osiągnięcia poziomów recyklingu, kolejnych ustalonych na lata 25-30. Oczekuje, że ci przedsiębiorcy, którzy wprowadzają na rynek produkty w opakowaniach, będą ponosić faktyczne koszty zagospodarowania odpadów opakowaniowych. W tym momencie zdecydowanie się to w Polsce nie dzieje. I w końcu, że te obciążenia dla przedsiębiorców będą właśnie zróżnicowane pod względem właściwości wprowadzanych opakowań, a zatem możliwości ich recyklingu, możliwości ponownego użycia, trwałości, przydatności do naprawy, obecności substancji niebezpiecznych. Mamy zatem w artykule 8a bardzo jasne przełożenie, że im mniej twoje opakowanie będzie przyjazne do środowiska, tym więcej będziesz płacił za jego wprowadzenie na rynek. Zatem mamy bezpośrednie przełożenie, nawiązanie już do kwestii projektowania, a właściwie ekoprojektowania. Drodzy Państwo, poziomy wszyscy z Państwa znacie. Ja tutaj zestawiłem je z poziomami, które oficjalnie Polska osiągnęła w 2018 roku według danych Ministerstwa wtedy Środowiska i później przytoczone przez GUS. Jak widzimy, są miejsca, w których nam brakuje. Tym miejscem najistotniejszym są oczywiście tworzywa sztuczne i ja nad tymi tworzywami sztucznymi chwilę czasu spędzę. Drodzy Państwo, tak jak było mówione wcześniej, my powinniśmy jako Polska przy wdrażaniu systemów ROP korzystać z doświadczeń innych krajów. Nie tylko z tych dobrych.
Panie Krzysztofie, 3 minuty pozostały.
Tak, 3 minuty. Oczywiście już zmierzamy do końca, więc powinniśmy korzystać z doświadczeń tych krajów, które już to zrobiły i również popełniły błędy, no bo najlepiej uczyć się na błędach, a jeszcze lepiej na błędach czyichś. Zatem tutaj króciutko porównanie z Niemcami i porównanie względem tworzyw sztucznych. Tak, mamy dwa rodzaje tworzywa sztucznego, folia stretch polietylenowa i Opakowania styropianowe. Zobaczcie Państwo, jak duża jest różnica między tymi rodzajami opakowań wprowadzanych na rynek. Jeżeli zestawimy to z Polską, gdzie po pierwsze nie ma rozdziału tworzyw sztucznych ani pod względem polimerów, ani pod względem źródła, do którego trafiają te opakowania, mamy jedną opłatę. Kilkadziesiąt złotych za tonę względem kilkuset euro za tonę. I zwróćcie Państwo uwagę, że na przykładzie systemu niemieckiego po pierwsze mamy faktyczne koszty odbioru, odzysku, przetwarzania, sortowania, recyklingu, znacznie wyższe niż w Polsce, a po drugie mamy również to, co było podkreślane przeze mnie wcześniej, czyli zróżnicowanie opłat pod względem właściwości wprowadzanych opakowań. Znacznie łatwiejsza do zbiórki, do segregacji, do zbelowania, do transportu folia stretch względem drobnych często wypełniaczy styropianowych. Mamy tutaj tą różnicę znacznie, znacznie wyraźniejszą. Zatem ten przekaz też w Polsce będzie musiał mieć miejsce. Został on już zasygnalizowany przez schemat, który też już był pokazany, więc ja go nie będę omawiał. Natomiast w nim kluczowa jest opłata P1, która zgodnie z ostatnią obietnicą Ministerstwa wtedy jeszcze klimatu ma być określona w drodze rozporządzenia i ma właśnie uwzględniać cenę za takie opakowanie względem możliwości jego recyklingu i kosztów zagospodarowania. Zatem mamy tutaj już na krajowe podwórko przeniesioną propozycję, że znowu im mniej opakowanie będzie przyjazne dla środowiska, tym więcej będziesz za nie płacił. I drodzy Państwo, kończąc moją krótką prezentację, chciałbym jeszcze się z Państwem podzielić tym, co Interseroh zrobiło w ramach ekoprojektowania opakowań. Powołaliśmy swój własny międzynarodowy projekt Made for Recycling, projekt stworzony razem z dwoma renomowanymi instytutami, czyli Instytutem BIFA i Fraunhofer. Projekt, który jest skierowany dla przedsiębiorców, którzy mają na celu doskonalenie swoich opakowań, ekoprojektowanie ich, zmniejszanie ich wpływu na środowisko. Projekt pozwala na badanie opakowań używanych przez przedsiębiorców. Wynika z tego na podstawie metodologii opracowanej przez Instytut Badawczy ocena wyrażona w punktach od 0 do 20. Jeżeli przedsiębiorca, a właściwie jego opakowania osiągną wynik maksymalny lub prawie maksymalny, pozwala to na uzyskanie po pierwsze certyfikatu pisemnego, po drugie oznaczenia, które może się znaleźć na opakowaniach, które jest jasną formą komunikacji, że przedsiębiorca używa opakowania przydatne do recyklingu materiałowego. Zatem pod tym kątem serdecznie Państwa zachęcam do zapoznania się z projektem. Z uwagi na ograniczoną ilość czasu nie mogę poświęcić temu zagadnieniu więcej swoich slajdów, natomiast jak wpiszecie Państwo Made for Recycling Interseroh w dowolną wyszukiwarkę internetową, wyskoczą te i zupełnie inne, ciekawsze albo równie ciekawe Informacje prasowe dotyczące tego, jak klienci Interseroh usprawniają swoje opakowania, jak doskonalą swoje działania, jeśli chodzi o ekoprojektowania. I już ostatni slajd. Uprzejmie też przypominam, zwracam uwagę, że ekoprojektowanie opakowań jest nie tylko sposobem na realizację dyrektywy, jest nie tylko sposobem na likwidację barier w recyklingu, jest w końcu nie tylko sposobem na obniżenie opłat ponoszonych przez wprowadzających na rynek, ale również jest jedną z metod osiągania celów zrównoważonego rozwoju. O tym też trzeba pamiętać. Konkretne zadania przypisane do celu 9, 11 i 12 bardzo jasno mogą być zidentyfikowane z ekoprojektowaniem opakowań. Zatem, drodzy Państwo, pamiętamy, że to też jest metoda, żeby cele zrównoważonego rozwoju osiągać. Drodzy Państwo, no, ekspresowa prezentacja i skrót tego, co chciałem Państwu przekazać. Na ostatnim widocznym slajdzie jest mój adres mailowy. Gdyby były jakieś pytania albo jakieś sugestie, to jestem do Państwa dyspozycji.